Dzisiaj pogadamy o czymś, co męczyło mnie od dłuższego czasu, a konkretnie o dźwięku. Siemano, witam w pięknym parku, innym parku, znaczy nie tym co zwykle, to jest z drugiej strony ulicy. E, podczas powrotu z, a nie wiem czy widać, z odbierania jedzenia. Było coś widać? Nie wiem, czy było coś widać, nieważne. Postanowiłem przysiąść sobie na chwilę i nagrać dla was kilka słów. Jak już mówiłem wielokrotnie, ten kanał jest takim moim kanałem, nie powiem, że testowym, ale, ale naukowym. To znaczy, że eksperymentuję sobie tutaj z różnymi rzeczami i po prostu się uczę. I o ile powiedzmy obraz ogarnąłem jako tako, nadal mam problemy z oświetleniem, nie tyle co mam problemy, ile nie chce mi się często tego oświetlenia wyciągać. Często też nie bardzo się przejmuję kadrami, tak jak w tym wypadku, no, no kadr jest kiepski, nie oszukujmy się. Nagrywam szerokim obiektywem, jestem na środku kadru i dookoła mnie nie ma nic ciekawego, więc ten kadr jest nudny, no ale no nieważne, nie? Jak, jak trzeba, to przynajmniej wiem, jak to robić. I największy problem z tego wszystkiego mam z dźwiękiem. Testowałem już różne mikrofony do nagrywania. Yy, wcześniej jak nagrywałem, yy, jak nagrywałem przed kompem Daily Basis, nagrywałem różnymi mikrofonami, z różnymi ustawieniami, z różnym softem i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie korzystam z mikrofonu Shure M V siedem. Mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwy, bo <laughs> niestety nazwy to nie jest moja mocna strona. Który, i chyba już to mówiłem, który zarówno posiada wyjście analogowe, jak i wyjście cyfrowe. I ostatnie nagrywki, które słyszeliście, były robione właśnie na Shure z połączeniem cyfrowym. Ale nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to bardzo. I zastanawiam się, w jaki sposób, w jaki sposób lepiej ogarnąć tą sytuację. I teraz może ktoś ma doświadczenie w podłączaniu mikrofonów analogowych. Może polecicie jakiś przetwornik. Może polecicie mm, cokolwiek, co sprawiłoby, że ten dźwięk brzmiałby po prostu lepiej. Okej. Bo yy, testowałem już różne przetworniki, sorry za to zatrzymanie się, ale Generalnie no, ludzie nie są przyzwyczajeni do tego, że ktoś siedzi i nagrywa. Zawsze dostaję zajebiste spojrzenia w moją stronę. To nic, po prostu tylko się uśmiechnąć. E, w każdym razie testowałem już różne przetworniki, testowałem już różne wzmacniacze i niestety żaden nie spełnia e, moich e, oczekiwań. Ostatnio, znaczy wczoraj, trafiłem na X L R Go Mini, który podobno idealnie współpracuje z tym konkretnym mikrofonem. Jest też wersja X L R Go Audio coś tam, nie pamiętam, która kosztuje blisko dwa koła, ale wersja mini jest dużo tańsza i znalazłem ją od prywatnej osoby za niecałe sześć stów. Co jeżeli chodzi o ceny rynkowe, to jest, no kurde, no naprawdę niewiele. Więc to jest w tym momencie moja, e, mój pomysł na to. E, jeżeli to się sprawdzi, to może pomyślę o kupieniu tej wersji pełnej. No bo dlaczego by nie? Ma dużo więcej, e, że tak się wyrażę, opcji, e, plus do tego ma sampler, który czasami mi się przydaje. No, chyba że macie inny pomysł. Ktoś się zna na obróbce dźwięku? Ktoś wie, jak to dobrze zrobić? Chodzi mi przede wszystkim o złącza analogowe, bo cyfrowo mniej więcej sobie radzę. Nie podoba mi się to, ale jakoś potrafię to ogarnąć. Jeżeli chodzi o analog, jestem totalna dupa. Więc czekam na wasze komentarze. Może polecicie mi jakiś inny mikrofon. Może polecicie mi jakiś inny soft do nagrywania. Może polecicie mi cokolwiek. Cokolwiek, o czym mogę jeszcze nie wiedzieć. No to co? Liczę na was. Mam nadzieję, że dostanę jakieś informacje. Jeżeli nie w komentarzach, to może dostanę coś mailowo. A mówię o tym tylko dlatego, że jak o ile staram się otrzy-, utrzymać jakąś równowagę w swoich firmach, firmach, w swoich filmach, to dźwięk jest czymś, co po prostu jest w cały świat obecnie. Jeden tydzień nagrywam tak, drugi tydzień nagrywam tak i zaczyna mnie to po prostu irytować, a chciałbym się to nauczyć robić dobrze. Stąd moja pogadanka tutaj. Zatem to tyle ode mnie w ten muzyczny poniedziałek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.